Cześć, z tej strony Mike. Witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii NewsFlash i tym razem troszeczkę dłuższy odcinek, a mianowicie Cryptopia powraca, giełda powraca, powrót Cryptopii, wielka informacja. Ja zresztą podejrzewałem od samego początku, mówiłem Wam, że gdyby to miał być exit scam, to wyglądałoby to zupełnie inaczej, zupełnie inaczej by to się odbywało, oni by dawno wyszli, jak weszła tam policja, to było wiadomo, że raczej będzie dobrze. Jeszcze nie jest w pełni funkcjonalna, ale można powiedzieć, że coś tam się dzieje. Może na początku spójrzmy sobie bezpośrednio na Twittera Cryptopii i zaraz przeczytam też mail. Jeśli chodzi o Twittera Cryptopii, to, że będziemy wysyłać oczywiście ten mail, który przeczytam, tak, zakończyli ten maintenance, to było pięć godzin temu, tak, strona wróciła i tak dalej, i tak dalej. Ja już się na Cryptopii nie będę logował, ale dostałem takiego maila, gdzieś mi mój zaginął, to mi Hapro wysłał kopię. I teraz pisa-, piszemy, może ja wam go pokrótce przetłumaczę tak na szybko, chociaż każdy to może zrobić. Jeżeli ktoś będzie chciał, nie dostał tego maila, będzie chciał go dostać, to, to będę mógł go przesłać. Oczywiście każdy z was, który jest użytkownikiem Cryptopii, powinien tego maila dostać. No i teraz piszemy do, do was ten list, aby zaktualizować was na postępach, które czynimy po wydarzeniu, które nastąpiło czternastego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Chodzi tu oczywiście o hack Cryptopii. Mogłeś słyszeć różne, różne komentarze o tym wydarzeniu i że to jest exit scam, tego typu rzeczy, ale bądź spokojny, jesteśmy w stu procentach zaangażowani w, otwier-, w otwarcie giełdy lepszej i silniejszej niż, niż kiedykolwiek, aby kontynuować trading, tak? I tu jest też pisane trochę historii, że tak, że czternastego, czternastego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku zaobserwowali oni równe, różne podejrzane transakcje i tak dalej, i tak dalej. Daliśmy z powrotem dostęp do naszej strony czternastego lutego, czyli w walentynki. E, I teraz, e, no, to jest pierwszy czas, bo tam oczywiście weszła policja. To jest pierwszy raz, kiedy mogli ocenić, jak, jak mo-, mocno zostali zhakowani, ile środków zginęło i tak dalej, i tak dalej. I później, e, kolejne kroki, czyli read only site. E, strona działa, tak, pokazuje z czternastego lutego. Zmień swoje hasło, zmień, e, te kody dwa F A, e, skasuj swoje, skasuj swoje ordery, czyli, czyli wszystkie transakcje, które masz, tak, sprawdzaj update'y na Twitterze, e, żadnych nowych środków. I teraz o co tutaj chodzi? Będzie oczywiście rabat dla klientów, którzy stracili swoje środki. I teraz tutaj jest bardzo ważne zdanie, które, które właściwie każdemu, e, każdemu trzeba pokazać, tak? E, jeżeli utrzymywałeś, posiadałeś coiny, które zostały skracio-, e, stracone, e, strac-, <laughs> przepraszam, stracone, zobaczysz, e, wypłaty ze swojego coina. E, Transaction I D nie będzie istniało, e, Ale będzie pokazane, jak wiele środków zostało, zostało ukradzionych. I tak samo dla każdego, dla każdej wypłaty zobaczysz o, o, odpowiadający, odpowiadaną wpłatę jako Cryptopia Lossmaker C L M. I teraz tak samo nie będzie istniało. No, także to będzie na zasadzie, że oni wam zwrócą, e, zwrócą, można powiedzieć, e, mają zamiar zwrócić e, te środki, które, e, które można powiedzieć zostały wam skradzione. Także, także Cryptopia chce powrócić, Cryptopia chce podejść fair i to jest bardzo fajna sprawa. Pamiętajcie o tym, że, że jeżeli giełda ma przetrwać, oczywiście macie prawo do tego, żeby wypłacić te środki, żeby stwierdzić, ja już nigdy nie handluję na Cryptopii, bo zostali zhakowani, ale ja osobiście mam takie podejście, że jeżeli giełda, jeżeli giełda została zhakowana i giełda wraca i zwraca swoim użytkownikom środki, to jest to jeszcze mocniejszy sygnał do tego, że ta giełda jest już seems legit, jak to mówią, czyli był hak, przetrwali, zwrócili środki. Musimy na to wszystko poczekać. Z tego, co, co patrzyłem, niektóre coiny już wróciły, na niektórych coinach już można handlować. Niektóre coiny są całkowicie zablokowane, nie można jeszcze nic robić, nie można robić wypłat, także spokojnie. Cryptopia wraca, tak jak podejrzewaliśmy, zresztą ja wielokrotnie rozmawiałem z Hapro i tak jak mówiliśmy, jak już weszła tam policja i tak dalej, to nie wygląda, że to będzie exit scam, no ale tak naprawdę musimy jeszcze troszeczkę zaczekać, żeby to wszystko wróciło do stu procent. Fajnie, że tak podeszli, ja się bardzo cieszę, życzę, żeby wszyscy odzyskali swoje środki, żeby nie było żadnych problemów i żeby wszystko było ok. Także z mojej strony to tyle, pozdrawiam Was wszystkich, jeżeli macie jakieś komentarze, to oczywiście piszcie, jeżeli macie jakieś informacje, róbcie update'y w komentarzach, także zapraszam też na naszego, na naszego Discorda. Link oczywiście pod filmem, który link zaktualizuję. Z mojej strony to tyle, żegnam się z Wami i do następnego razu.